Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku mojego minicyklu Śladami Odlotowego Ogrodu. Wcześniej już mówiłem, czym jest odlotowy ogród, e, ale jest jeszcze coś, o czym nie powiedziałem. Ten program ponad wszelką wątpliwość pozwala mi dawać szczęście i zadowolenie ludziom, właścicielom ogrodów, którzy absolutnie przez wiele lat nie mogli sobie z nimi poradzić. I dzisiaj właśnie biorę e, pod analizę taki ogród, który takowym właśnie jest. Za miastem, delikatnie na uboczu, czyli bliżej już mu do wiejskiego, takiego naturalnego ogrodu niż do miejskiej, nowoczesnej dżungli. Chociaż w głowach właścicieli pojawiła się myśl, by może coś nowoczesnego tu stworzyć, ale ja uważam, że takie aranżacje na siłę pchane, nowoczesne w takie klimaty pasują niczym pięść do nosa. Więc postanowiłem stworzyć coś, co będzie tam po prostu pasowało. Jaki zastosowałem klucz i patent? Spróbowałem pobuszować w okolicy i znaleźć coś, w sensie materiał, stary, leciwy z duszą, który mógłbym implementować do aranżacji, tym samym zbliżyć materiałowo nową aranżację do tego siedliska, do tego miejsca, w którym jesteśmy. To bardzo ważne w całym procesie tworzenia, by jednak nie uciekać od otoczenia zewnętrznego. Tak też stało się właśnie w tym przypadku. Ogród nie był duży. Jakieś dziesięć na dziesięć metrów, stówka wszystkiego, więc trudno nie było. Chciałem spełnić marzenia i oczekiwania właścicieli. Wśród jednego z takich marzeń pojawił się trawnik. Trawnik, czyli mała przestrzeń, na której dzieci będą mogły swobodnie się bawić. Ok. Druga część marzeń to miejsce, gdzie można postawić krzesła, stół, wypoczynek, gdzie można pobiesiadować, bo tego absolutnie tam brakowało. Była też prośba, by pomyśleć o jakimś zadaszeniu, lekkim, mobilnym, takim, by schować się przed słońcem. To strona południowa, wystawa południowa z dużym starodrzewem, które rzuca częściowo cień, ale w miejscu, gdzie można by było pobiesiadować, tego cienia brak. Więc to jest drugi punkt. Kolejny to rośliny. Było życzenie, żeby część z nich zostawić. Jakie zostawiłem? No oczywiście miskanty, które stanowiły taki parawan, jakby wysłonięcie części gospodarczej, co ja uważam za bardzo słuszne i właściwe. Czyli nie wszystko usuwamy, nie plądrujemy niczym troglodyta, tylko myślimy. Czaszkowanie ma przyszłość, wiecie jak to jest. No i na koniec oczywiście, żeby dosadzić nowych roślin. Rośliny wybrałem takie, które mają zmienny charakter, kształt, pokrój, kształt liścia, wielkość tego liścia, kolorystyka. Chciałem, żeby też pojawiły się rośliny kwitnące, które w jednej porze roku zakwitną, znikną, inne w drugim końcu ogrodu się pojawią, też dadzą kwiecie i będzie po prostu sympatycznie. Taki był pomysł na ten ogród. Oczekiwania mamy za sobą. A co z topografią i co z glebą, co z instalacjami, które tam są w tym ogrodzie? Sprawa bajecznie prosta. Nie było żadnych, więc ten problem mamy z głowy.
Przystąpiliśmy do uporządkowania terenu. Po tym następuje etap wytyczania wszystkich kształtów i linii. I tutaj, tak jak mówiłem, ogród prosty, niczym budowa cepa. Ktoś może powiedzieć, no dobra, jeżeli w projekcie zakładamy, że on bliższy natury jest i miejsca, w którym jesteśmy, czyli wsi, to skąd pomysł na linie proste? Trzeba wiedzieć i pamiętać o tym, że to jednak nie jest mój ogród, że jednak właściciele muszą i mają wpływ na to, jak aranżacja wygląda finalnie. Bo przecież byłbym moim zdaniem niekompletnym projektantem, gdybym na siłę forsował swoją wizję, a nie uwzględniał oczekiwań właścicieli, bo bądź co bądź, to jest przecież ich ogród. Więc te linie proste jednak się pojawiły. Myślałem o czymś innym, ale jest życzenie, jest e, działanie. Mi to leży, kolokwialnie mówiąc. Sama aranżacja prościutka, prościutka, naprawdę prościutka, nic trudnego, nic wielkiego. E, tak jak powiedziałem, linie proste. E, w aranżacji z pewnością pojawi się patio, które umiejscowiłem w tym miejscu, a vis-a-vis będzie miejsce na palenisko. Palenisko, miejsce, w którym będzie można no, przygotować sobie coś na prędko. I tutaj w tym miejscu, gdzie będzie palenisko, przygotowałem jeszcze małą niespodziankę. Tą niespodzianką będzie ławeczka, ale nie byle jaka. Taka, którą chciałem stworzyć już jakiś czas temu, ale nie było odpowiedniego tworzywa, czyli w sensie ogrodu. Ten ogród wydał mi się idealnym do tego, by stworzyć lewitującą ławeczkę, a pod nią posadzić rośliny, które więcej cienia potrzebują. No i zaczęliśmy ją tworzyć. Podstawą tej ławeczki była stalowa rama, wyspawana. Stworzyliśmy podpory, które zabetonowaliśmy w gruncie, by do tego dokręcić drewniane elementy, które posłużą za punkt podparcia dla desek. I deski rzeczone to stare deski, które gdzieś ze stodoły wygrzebaliśmy. Delikatnie je przygotowałem, przyciąłem, oczyściłem, odpyliłem, przetarłem papierem ściernym, szczotką drucianą mosiężną, by wydobyć z niej całe dobro. Całe dobro to kolorystyka i rodzaj drewna. Świetnie siedzi do całej aranżacji, bo przecież pamiętać trzeba, że na wsi jesteśmy, prawie na wsi. Pod ławeczką pojawiły się rośliny takie jak funkia, nerecznica, pióropusznik strusi, brunera i chyba bluszcz pospolity albo runianka. To wszystko rośliny, byliny, które potrzebują troszeczkę więcej cienia, wilgotnego gruntu. I to jest miejsce dla nich idealne. Ale żeby połączyć te gatunki, które mają charakterystyczny pokrój, czyli duże liście, w określonym mocnym kształcie, dorzuciłem po drugiej stronie rabatę, w której będą kuliste kształty reprezentowane przez bukszpany strzyżone, może z czasem wylecą i pojawią się cisowe kule albo na przykład tuja danica, bo przecież wiadomo, że ćma żarłoczna cały czas buszuje i penetruje, ale tu i teraz postanowiłem posadzić bukszpany, dosadzić trawy ozdobne, jeżówki, odętki, werbenę, liatrę, pysznogłówkę, to wszystko, co sprawi, że to będzie taki fajny, bylinowy, kwitnący klimacik.
Co do trawnika nie ma się co zmużdżać. Z roleczki polecieliśmy i stworzyliśmy fajny zielony dywan. Taras, o nim byłbym zapomniał. Taras dosyć duży, z desek, na podbudowie z kruszywa i z bloczków fundamentowych. Legary idą na bloczki fundamentowe, na to kładziemy deskowanie. Deski raz lepsze, raz gorsze. Najważniejsze, że to materiał naturalny i świetnie nadaje się do obróbki. Wykonując taki taras we własnym zakresie, trzeba pamiętać o tym, żeby na etapie tworzenia podpory, czyli fundamentu z bloczków, ze stóp wylewanych, zadbajmy o poziomy. To jest ten moment, żeby ustalić kąt nachylenia tarasu, żeby woda nie płynęła nam do budynku, tylko od budynku w stronę ogrodu. Takie, takie nachylenie nie musi być duże. dwa, trzy stopnie to jest tak, a woda ryflami i tak sobie popłynie. Ja, gdybym mógł, zadecydowałbym o zastosowaniu deski gładkiej. Nie lubię ryflowanej. Gładka jest fajniejsza, łatwiejsza w pielęgnacji, w konserwacji, bo przecież kiedy brud wejdzie między te ryfle, między te rowki, żeby to wyczyścić, to jest po prostu krzyż. Krzyż, wiecie jaki taki krzyż, w sensie trudno. Więc ja zdecydowanie orędownikiem desek gładkich jestem. I to nieprawda, że na ryflowanej orła wysprzęglić nie można. Są one mniej więcej tak samo śliskie jak te gładkie. Koniec, kropka. Wiem, mam taki taras z gładkiej deski u siebie, jest wszystko ok. Kolejna rzecz to oczywiście zabezpieczenie tego tarasu. Impregnaty, pokosty, preparaty gruntujące, głęboko penetrujące strukturę. To wszystko musi się pojawić, by taras mógł oprzeć się próbie czasu. Są jednak gatunki drewna, które świetnie się starzeją. I jeżeli aranżacja na to pozwala, ja zostawiam takie deski niczym nie zabezpieczone. Po to, by pojawiła się taka charakterystyczna, naturalna patyna, która dodatkowo zabezpiecza strukturę drewna, ale nadaje takiego fajnego, wiejskiego, lekko starawego charakteru. Mnie się to podoba, ja u siebie tak mam, jestem mega zadowolony. Chociaż nie wszystkie gatunki dobrze i szlachetnie się starzeją. Więc to rzecz yy, druga, że trzeba dobry gatunek takiej deski wybrać. No i to by było na tyle. Ogród prosty, yy, funkcjonalny, łatwy w obsłudze, niekłopotliwy w pielęgnacji, jeżeli chodzi o rośliny. Czego chcieć więcej? Najważniejsze założenia zostały spełnione. Jest trawnik, jest taras, jest lewitująca ławeczka z paleniskiem, jest przestrzeń, która dobrze wygląda do otoczenia. Pracowaliśmy tradycyjnie trzy dni. Udało się zmajstrować ogródek, który cieszy i daje mnóstwo frajdy. Tu stawiamy kropeczkę i zapraszam do kolejnego odcinka, w którym pojawi się ogród, a jeszcze nie wiem jaki, bo trochę tego było. Trzymajcie się. Ciao.